Cześć, witam Was na kanale Atygrasz. Ja nazywam się Paweł Różański i dzisiaj chciałbym powiedzieć coś na temat nietypowo State of Play. Zapraszam. Słuchajcie, nietypowa sytuacja, dlatego że cały internet wrze, że nic takiego nie było, nic takiego się nie wydarzyło, nic takiego wspaniałego nie było. Słuchajcie, mi się to bardzo właśnie podobało. Dlaczego mi się podobało? Słuchajcie, za każdym State of Play stoją jakie, jakieś gry popierdółki. Są to przeróżnego rodzaju gry, w które wiadomo, że grać nie będziemy. My, starsi gracze, którzy mamy powiedzmy, no właśnie, te trzydzieści plus. Ja już powoli za niedługo będę, będę czterdzieści plus, ale no póki co jeszcze trzydzieści plus. I słuchajcie, o co właśnie chodzi. Ja jestem niezmiernie zadowolony z dwóch tytułów, ale zanim o tym powiem, to może wtrącę parę sytuacji, które mi się nie spodobały w internecie, ale no może dobra, w porządku. Powiedzmy sobie szczerze, State of Play jest to pokaz gier, które hmm, zawsze motywują graczy, tych, którzy faktycznie się interesują gamingiem, interesują się grami, tak jak youtuberzy, ci mniejsi tak jak ja, czy więksi. I to są, to są chwile, które przeżywamy dosyć mocno, tym bardziej dzisiaj, kiedy ten State of Play naprawdę jest bardzo ważny, dlatego że zaraz już nieopodal stoi konsola PlayStation pięć Pro i ona będzie decydować tak naprawdę o całym rynku gamingowym, tak naprawdę o wszystkim, co w ogóle istnieje dzisiaj w tym całym naszym świecie gier. I, i słuchajcie, no wczoraj była taka sytuacja w nocy, ja niestety nie oglądałem, musiałem później nadrobić, dlatego że no słuchajcie, pracuję, jestem statystycznym Polakiem, który wychodzi do pracy i musi z niej wrócić, tak, tak głupio trochę powiem. Specjalnie koszulka taka świąteczna. Dlaczego? Już świąteczna, dlatego że ja, ja już czekam na święta, kiedy będę miał czas, kiedy będę miał czas ogrywać gry, o których zaraz powiem. No właśnie, ale wracając, <laughs> State of Play nie był zbyt dobry. Faktycznie, ja uważam, że tego typu, te, tego typu prezentacja gier od Sony powinna wyglądać zupełnie inaczej, zwłaszcza że wypuszczają właśnie najnowszy sprzęt i będzie to najmocniejsza konsola na rynku. Fakt faktem, wypuściłem ostatnio kilka materiałów, w których mówiłem, że w cenie PlayStation pięć Pro można kupić dobrego peceta. Może dobrego nie, może faktycznie systemy, które w PlayStation pięć Pro będą powodować przeróżne skoki graficzne i tak dalej, no może nie takie skoki, przeskoki, ale faktycznie będzie to lepiej wyglądało, nie pozwolą na to, aby kupić w tej cenie peceta, który pociągnie chociaż, chociaż z domieszką tego, co widać na, na tych wszystkich naszych zapowiedziach, prawda, w internetach i tak dalej.
Faktycznie jest coś takiego, jest taka tendencja, może nahypowana bym powiedział, ale, ale, ale jest taka tendencja przemyśleń w internecie, tak? Każdy, każdy bluzga Sony. Ja ostatnio też w poprzednich moich dwóch materiałach powiedziałem, że nie do końca jestem zadowolony, no tak by wynikało z moich materiałów. Ja, słuchajcie, nie jestem bluzgającym człowiekiem na wszystko, staram się zrozumieć zawsze każdą stronę, ale pamiętajmy sobie jedno, gry to jest podstawa, sprzęt w porządku, wyjdzie, mamy P S pięć, P S pięć, czy to nawet F A T, czy to Slimka, bo to jest przecież jedno i wszystko to samo, tylko może być w innym kolorze ewentualnie. Jest jak najbardziej w dalszym ciągu ok. Słuchajcie, ja korzystam w domu z różnych, z różnych, powiedzmy sobie szczerze, odtwarzaczy wideo, tak? W tej, w tej, w tej sytuacji jest to monitor na przykład, czy są to trzy telewizory, z których korzystam też. Każdy jest z innej maści, każdy przedstawia troszkę inaczej barwy, tak? Jeden ma H D R, drugi, ten najstarszy, który mam Samsunga, pamiętam chyba szóstej serii, no ma tego H D R-a niby wbudowanego, ale to jest taki H D R, że <laughs> jak go nie będzie, to i tak nikt się nie kapnie. Nie o to chodzi. Bo już kiedyś mówiłem, że odbierając jakikolwiek sygnał z konsoli, czy to jest nawet z komputera podłączającego się do monitora, czy do, czy do telewizora, faktycznie ten sygnał powinien jakiś tam, jakiejś jakości być, jakiejś, mówię jakiejś w pazurkach, dlatego że sorry, ale my gracze akurat patrzymy na takie sytuacje, w których mamy, mamy pole do popisu, tak? W tym wypadku zawsze na pececie mogliśmy wybrać jakieś opcje graficzne. To już było kiedyś, dzisiaj już powoli standaryzacją się robi to, że możemy w konsolach wybierać, czy to trzydzieści klatek, czy to jest sześćdziesiąt klatek. Wiadomo, dzisiaj każdy by wolał mieć sześćdziesiąt klatek. Ja nie rozumiem w dalszym ciągu ludzi, znaczy rozumiem, że po prostu nie mają, może nie, nie mają porównania, tak? Albo nie grali zbyt długo w sześćdziesięciu klatkach, porównując do trzydziestu klatek, bo owszem, ja też się wychowałem na trzydziestu klatkach, nawet mniej. Pamiętamy pecety, które miały, powiedzmy sobie, ja miałem Riva T N T dwa na samym, na, na samym początku, a jeszcze wcześniej z jakiejś tam Voodoo korzystałem. I to, jeżeli gra, gra chodziła nawet w piętnastu klatkach, to się grało, nie, nie narzekało się. Dzisiaj jest rynek inaczej skonstruowany. Dzisiaj młodzi sobie na przykład nie pozwolą na to. Młodzi, też w pazurkach powiem, bo ja się wcale za starego jeszcze nie uważam. <laughs> Ale fakt faktem jest taki, że trzeba uważać troszeczkę na to, co się mówi, tak? Trzeba uważać na to, co się mówi, na to, co się nawet czasami myśli. Dlaczego? Mi się ten State of Play podobał z prostej przyczyny. W porządku. Detale detalami wychwalano pewne, pewne sytuacje, pewne sprawy, które no, są ważne, tak? No, faktycznie są ważne, bo w tej konsoli to jest ważne. Tutaj nie będzie wow, tu nie będzie nie wiadomo czego, bo nie będzie. Ale gry będą na przykład chodzić szybciej. Mi się to na przykład bardzo podoba. Ale najbardziej mi się podoba, słuchajcie, jedna podstawowa sprawa. W końcu podali fajne tytuły, czego wcześniej ja nie pamiętam. Sorry, nie pamiętam. Z tych State of Playów żadnych nie pamiętam. Tak dobrych tytułów na V R-a, na V R-a dwójkę. Słuchajcie, dostaniemy Hitmana, dla mnie to jest sztos, dlatego że ja pamiętam Hitmana, jak ktoś jest z mojego wieku i próbował sobie, nawet demo było w C D Action kiedyś, jeżeli chciał, chciał ktoś sobie włączyć Hitmana na pececie, sorry, to musiał mieć naprawdę bogatych rodziców, dlatego że jak wychodził Hitman, to on był masakrycznie paliwożerny, w sensie, jeśli chodzi o grafikę, procesor, no też RAM oczywiście, prawda, no tak jak to jest w komputerach. Nikt nie myślał o tym w ten sposób jak dzisiaj. I jeżeli na State of Playu pokazują powoli, powoli, faktycznie powoli, ale pokazują gry na V R-a dwójkę, to dla mnie to jest po prostu State of Play udany. No właśnie chociażby dlatego mamy Hitmana. Co jeszcze takiego bardzo poważnego, fajnego wyjdzie na V R-a? No dobra, zostańmy jeszcze chwilkę przy Hitmanie, dlatego że Hitman to była gra, hmm, ja pamiętam, jak graliśmy w Max Payne'a pierwszego, tak? Jak graliśmy jeszcze wcześniej, wcześniej chyba wcześniej była Mafia, kurde, już nie pamiętam, mętlik w głowie mam, aczkolwiek to były gry, które do dzisiaj są klasykami. Hitman również jest klasyką, przecież te skradanie się, to były wszystko, wszystko było kiedyś nowości. Agent czterdzieści siedem, bo on się tak nazywał od samego początku. Ten, jak, jak ktoś mnie nie ogląda i tam, nie wiem, mo-, może nie zna Hitmana, no to taki z tym, z, z tym tutaj ko-, kodem kreskowym z tyłu na głowie, łysy gościu. To było coś niesamowitego, ale zapowiedź dla mnie Hitmana, zobaczymy oczywiście, co to będzie, prawda? Na razie są opisy róż-, różnego rodzaju i są też, nie wiem, czy to są też błędy, tak? Ale ja czekam, jak na mojej koszulce, czekam po prostu na święta. Nie chodzi o to, co jest napisane, ale czekam już na święta, bo wtedy będę miał czas to zwyczajnie ogrywać. Kolejną sprawą, która bardzo mi się podoba i to też już jest sytuacja, w której trzeba się po prostu pogodzić i bardzo dobrze, dlatego że Astrobot już na samym wejściu, gdzie dosłownie parę dni temu była premiera, już wychodzi D L C, już zapowiedzieli, że będzie D L C. To, to tylko jest dowód na to, jak ta gra jest bardzo ważna dla Sony. I oczywiście pamiętamy z początku, jak kupowaliśmy Play, Playaka piątkę, to na sam początek dodawali przecież grę Astrobota. Ona nie była zbyt długa, ona nie była zbyt taka, hmm, no nie no, napakowana była wszystkim, dosłownie, tak, ale nie była zbyt długa na to, aby się spokojnie na tyle nacieszyć. Dobry zabieg, kurde, no dobry zabieg, dlatego że ten Astrobot też go posiadam w domu, dalej tłukę i ja go jeszcze nie skończyłem, a mam ponad piętnaście godzin z tego, co patrzyłem, nabite. I dalej wgram i dalej będę w tą grę po prostu grał, będę grał w grę. <laughs> No dosłownie, dlatego ja uważam, że to jest mm, dobra rzecz. Wiadomo, jakieś tam inne gry popierdółki, może nie wszystkie, bo przecież Dragon Age, ja zdaję sobie sprawę, znam kilku kolegów, mam takich, którzy na przykład od samego początku serii są mocno zafascynowani tym tytułem, tak? Bardzo lubują się w tego typu grach. Ja nie do końca rozumiem na przykład gry typu jakieś tam hmm, anime i tak dalej, no ja tego nie lubię, prawda? Coś tam było, nie będę się na ten temat wypowiadał, bo się po prostu wypowiadać nie będę. Kolejny sztos sztosów, no to przecież mamy tak jakby dwójkę Ghost of Tsushima, ona się nazywa Ghost of Jakoś tam, prawda? No w każdym razie to będzie jakiś taki drugi tytuł od, od właśnie Sucker Punchów. Super, no to jest naprawdę fajne. Szkoda, że to będzie niestety w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ale będzie. Słuchajcie, jeszcze jeden tytuł, który mi się najbardziej chyba z tego wszystkiego podoba, bo przecież przechodzi, przechodziłem kilkukrotnie nie jedną część. Metro. Słuchajcie, Metro wyjdzie na V R dwa. Dla mnie to są już dwa tytuły, dla których poważnie mógłbym już w tej sytuacji kupić V R-a. No, po prostu trafiło, tak? To po prostu trafiło. Ja wiem o tym, że często ludzie narzekają, tak? Wchodzimy sobie w P S Plusa, mamy grę co miesiąc, te, tych gier jest dwie, dwa, trzy tytuły, czasami więcej. Ostatnio takie były różne rotacje, ale wiecie co? To musi w kogoś trafić. Ja wiem o tym, że większość ludzi będzie narzekać, bo to nie są jakieś gry jakichś pierwszych notów, takich, że dopiero wyszły, nie są to zazwyczaj jakieś tam premiery, ale to są gry, które hmm, muszą trafić w kogoś. We mnie ten State of Play trafił, bo w końcu pojawiają się gry na, na V R dwa. Może jeden się cieszy, drugi się nie cieszy. Wiadomo, że to jest pewnie nisza, no V R dwa to jest nisza, ale jeżeli wychodzą tego typu tytuły na V R dwa, to trzeba by się tutaj troszkę zatrzymać i zastanowić. Takie jest moje zdanie. Nie wiem, jak wy myślicie, to znaczy zauważyłem już, że to, to w ogóle ten, ten odcinek może, mo-, może mnie zmieszać z botem całkowicie, ponieważ nie wymieniłem jeszcze paru fajnych tytułów, które tam niby były. No nie, dla mnie nie było, tak? Dla mnie nie było, dlatego mówię, że to jest takie bardzo subiektywne, dlatego że mnie trafiły te tytuły. Metro, przede wszystkim właśnie ten na V R-a, Hitman, no to są dwa tytuły, dla, dla którego bym kupił V R-a. Także no możecie sobie wyobrazić, że no, mam prawo być szczęśliwy. No i oczywiście Ghost of Tsushima, którą przeszedłem i jeszcze drugi raz byłem w połowie, bo pierwszym razem to tak było, przechodziłem tak po trochę, po trochę, po, po, co kilka dni włączałem po prostu i jakoś starałem się dojść dalej, ale tym drugim razem, i ja skończę drugi raz Ghost of Tsushima z tego właśnie tytułu, że w dwa tysiące dwudziestym piątym jednak ten drugi tytuł od Sucker Punchów, yy, od Sucker Punch wyjdzie, więc będę chciał sobie go dokończyć tak już swoim, swoim trybem, czyli ja, ja sobie lubię usiąść, pograć powiedzmy cztery godziny, pięć, nie na live'ie, bo na live'ie ja wtedy muszę komuś od-, odpisywać, komuś muszę tam odpowiedzieć, no tak, tak to wygląda. Sam w zaciszu domowym chcę tą grę po prostu posiąść, dosłownie posiąść, żeby poczuć jeszcze raz ducha Tsushimy i faktycznie tam tak to się wszystko odbywa, jest gra niesamowita. Ja lubię bardzo feudalną Japonię, ogólnie te czasy. Dużo w ogóle ludzi o tym mówi i słusznie, dlatego że te gry są Te gry są fajne, te gry są spoko i takich gier brakowało. Mi w ogóle brakuje jeszcze gier o piratach. Mało takich gier wyszło, to znaczy mało, no dużo, ale mało takich porządnych, nie? Takich, takich, takich naprawdę, naprawdę z, pier- z takiego pierwszego tłoczenia, jak ja to czasami mówię, zamiast triple A-ów, no to z pierwszego tłoczenia, nie? Jak Kujawski.
<laughs> Mi się State of Play podobał. Może nie na tyle, żebym chwalił całość, no bo jednak bywały takie czasy, gdzie cieszyłem się praktycznie z każdej gry. Ale słuchajcie, to zawsze takie, że takie popierdółki muszą się wtrącić, bo to są nowe gry faktycznie. Może nie są, nie są to gry pierwszych notów i nie są to gry ekskluzywne, no bo jednak tam zbyt wiele tego nie było, ale faktycznie wydaje mi się, że te gry, jeżeli ktoś posiada V R-a i ktoś nie ma, nie trąca go po prostu po dwóch, trzech minutach od założenia tego na łeb, prawda, i, i, i grania z tym, bo wiem o tym, że bardzo wielu ludzi na przykład kupiło sobie na premierę, znam kilka takich osób, że kupiło na premierę i nagle ich odrzuciło, nie? Nie spróbowali nigdzie, nie spróbowali pograć, tylko a zamówię, nie? No bo jest fajny hype, hype się zrobił i a biorę, mam tam jakieś zaskórniaki, to sobie go zamówię i sprawdzę. Takie sytuacje i każdemu od razu, każdego uczulam, że jeżeli chcecie kupić sobie V R-a, bo dla tych gier wydaje mi się, że będzie warto, to wydaje mi się, że lepiej pierw sprawdzić, dlatego że są osoby, które mają, mają, mają tą taką chorobę, to nie jest choroba lokomocyjna, to jest coś takiego, że nasz choroba, nie wiem, czy w ogóle nazwać chorobą, schorzeniem, nie wiem, po prostu mają niektórzy tak, taką wadę, wadę, czy to, to właśnie nie wiem, jak to nazwać, w ogóle nie chcę kogoś obrazić, ale mają faktycznie coś takiego, że zakładają hełm na, na głowę i mają po jakimś czasie nudności, przewraca im się w żołądku, nawet dochodzi do wymiotu, czasami nawet przewrócenia. No jakiś po paru głębszych tak się stało, ale to, <laughs> to, to, to akurat co innego. Ja czegoś takiego nie mam w Gran Turismo, ograłem już naprawdę masę godzin na V R-ze i tam też się takie rzeczy dzieją, to też w zależności od tytułu, bo każdy tytuł inaczej na ciebie wpływa. Ja jeszcze raz powtarzam, cieszę się, że naprawdę w końcu wychodzą, zaczynają wychodzić gry, które mnie interesują, które mnie interesowały od zawsze i to jest nierzadko, jeśli chodzi o Hitmana, no to przez jest ponad dwadzieścia lat. Ja się cieszę, bo zawsze próbowałem, coś mi gryzie, zawsze próbowałem Hitmany ogrywać, chociaż to tak było, że Hitman zazwyczaj był w takich momentach wy, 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 wypuszczany. Ja mam wrażenie, zawsze mi się, jak mówię o Hitmanie, zawsze mi się, czy myślę o Hitmanie, zawsze mam w głowie Snipera Elite. Nie wiem czemu, może w po-, pobliskich czasach one wychodziły, jeśli chodzi o dane wersje, ale faktycznie one jakoś tak zawsze, zawsze gdzieś tam z boku były, nie, nie były tak nahypowane jak inne tytuły. Ja Hitmana kupuję, na pewno, na pewno biorę, na pewno biorę Metro, bo Metro Exodus przecież to też ostatnia gra, no to słuchajcie, to jest naprawdę, to jest na, na, na podstawie powieści Głuchowskiego, no, no, to jest niesamowite, jeszcze raz niesamowite, co tam w tej grze się znajduje, a jeżeli na V R-ze będziemy mogli sobie przechodzić, przechadzać się po jakimś moskiewskim metro, no nie wiadomo jeszcze jak to dokładnie będzie, co, co, o co tam będzie chodzić, ale ja kupuję w ciemno te gry, nie ma żadnego problemu. Pytanie tylko, jak będą długie.
Ale tutaj to też takie mogą być spekulacje, dlatego że na V R-ze troszkę inaczej się to odbywa, tak jak tłumaczyłem wcześniej, że niektórzy mają, niektórzy mają nudności po jakimś czasie, więc to też trzeba sobie umieć i potrafić i zrozumieć dawkowanie takich gier. Ja jestem zadowolony z tych gier. Reszta, słuchajcie, no było ich ponad dwadzieścia, więc ja nie chcę się wypowiadać na, tych, na, na temat Dragon Age'ów. Astrobot, super, rewelacja. Na samym początku State of Play pokazał się Astrobot. Nie ma co się dziwić, to jest chyba jedyny tytuł największy w tym, na ten moment, ekskluzywny na Playa, tak? Na Playa piątkę. Fajnie. Czy P S pięć Pro będzie do tego potrzebne? Do tego nie wiemy, tak? Ale wiadomo, że wychodzi. No przecież P S pięć będzie można podłączyć, znaczy już dawno można podłączyć V R dwa, ale wydaje mi się, że te tytuły spokojnie się obronią, dlatego że brakuje. Na V R nie wychodzi nic. Wybaczcie mi, że w ten sposób na-, nagrywam odcinek i w ten sposób mówię o tych tytułach, ale ja jestem dosłownie zadowolony, bo jeżeli ktoś ma V R-a, wejdźcie sobie, zresztą na pewno wchodziliście, bo to wkurza, masz sprzęt za, za trzy koła, ja pamiętam chyba trzy i pół, dałem niecałe, jakoś tak było, i wchodzisz za każdym razem na tego P S Plusa, czy tam ogólnie do sklepu i tam nie ma nic dobrego do wzięcia, jeśli chodzi o jakiś tytuł znany. A tu nagle mamy Hitmana i mamy Metro. No to jest kapitalne. Dla mnie to jest kapitalne, jeszcze raz powtarzam, no podniecam się trochę, wiem, ale ja to po prostu biorę, kupuję, nie ma sprawy. Te popierdółki niech sobie będą, wiadomo, weźmiemy je na bok. Może w coś na pececie tym razem pogramy. Zobaczymy. Mi się to podoba. Słuchajcie, subskrypcje, komentarze, lajki, grupa atygrasz na Facebooku, która jest bardzo fajna, zapraszam. Z mojej strony to tyle. Zapraszam do sekcji komentarzy. Cześć.